Hej, cześć, witajcie z tej strony Juleczka, z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj jestem w takiej bluzie. I ogólnie tutaj też były jak coś, ale to nie jest stół jak coś, zobaczcie. I ogólnie dzisiaj będziemy testować różne rzeczy. Już jadłam zupkę chińską, jak ona się nazywa? Ogórkową. I teraz będziemy testować takie maczugi o smaku keczupowym. I ogólnie też sobie kupiłam kisiel, ale ogólnie tego nie będziemy testować, bo to bez sensu czekać przez kilka godzin, żeby mi się to zrobiło i żebym to chciała zrobić, bo ogólnie niedawno co jadłam zupkę chińską i no. Z tyłu mam jak coś kolę za wami i właśnie stoi nawet tak jakby, ale nieważne, otwieramy. Jeżeli oczywiście wam się spodoba ten filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek. A teraz do testu. Wyglądają one tak. Może jeszcze ktoś ich nie jadł, a więc je próbuję. O wow. Maczugi. To wygląda trochę jak ręka.
Się przygotować na moją zagładę.
I testujemy.
O, ja nie mam dla ciebie żadnego jedzonka.
I tak cię mierzy wzrokiem takie. Exterminate.
Normalne chrupki,
To miauczał, także on został moim przyjacielem. Zobacz, dam mu
tylko o smaku
Chciałem gdzieś jakieś złe zero albo złą jedynkę coś. Czekaj.
Zobacz, w takim razie to jest najlepszy przyjaciel. Co ty jeszcze masz?
W takim razie piesku exterminate.
Nie, dobra, ja też mam. Ja też mam.
Atakuj.
Poczekaj, czy ty próbujesz mnie zaatakować?
Atak.
Czy ty próbujesz?
Keczupowym, o.
Czoklet!
Dobre są.
Co ty robisz?
Już, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Robotyczne.
Są one przepyszne.
Co ty zrobiłeś?
Zaatakował.
Przepyszne. Ja ogólnie mogłam to zacząć na końcu,
Widzisz, teraz wszyscy są moi. Teraz wszyscy się mnie słuchają.
Gdzie moje itemki? Gdzie moje itemki?
A które to są twoje?
ale nieważne.
Jest generator jeden, generator drugi, motocykl i grill i mining.
Ogólnie to mam fidget toysy.
A baza,
Nieważne czemu, po co i jak.
W takim razie czekaj. Mega.
Po prostu mam tak sobie. Mam takiego dinusia żółtego.
Czoklet.
Czy ty właśnie próbowałeś się wkopać w
Tutaj koło mnie jest kotek, zaraz wam go pokażę.
Było
Ale to nie jest, widzę. To
ciekawe, dlaczego oni nam powiedzieli, żebyśmy niczego nie zniszczyli.
akurat się myje, a więc wam... O, akurat się myje. Zobacz kotek.
Wow, ale super, nie?
Jakbyśmy w ten sposób kopali diamenty.
No to było kopać diamenty jak
Pusia! Ona się nazywa Pusia, jak coś. Oj, widać było mój nos, przepraszam.
Trochę ciemno.
Dobra, nieważne. Nie zajmujemy się tym. Trochę się tu muszę poprawić.
Tam.
Tylko nagrywką. I ogólnie mam tu kolę.
Światło tutaj padało.
I ogólnie trochę mnie nie widzicie, ale no to trudno.
Zobaczyła jeszcze jedną rzecz.
Są bardzo pyszne. Mamy tu kolę. Praktycznie resztkę, ale się jej napijemy.
Żeby mieć tam wiecznie. Teraz patrz na to. Bum. Możemy sobie wziąć.
Okej.
Ej, nie we mnie, nie we mnie!
Uwaga.
Jeszcze tu jest jak coś. I ogólnie robię teraz przerwę i zaraz do Was wracam.
Przerażające, ale super.
Okej, to już zjadłam i teraz mamy taką fantazję z białą czekoladą, a więc ja to otworzę i zaraz do Was wracam. Okej, już trochę otworzyłam. I bardzo ładnie pachnie ta czekolada. Otwieramy tego
To powinno pomóc. Moje biedactwo.
serka. Mamy go otworzonego. On wygląda o tak.
Nie wierzę, że oblałam.
Na początku
Będę mieć szlaban do końca życia. Mama mnie zabije.
normalnie jak biała czekolada. Teraz ten serek.
Uśmiechnęło się? Niech to.
Ok, a teraz
Nie jest przecież aż tak źle. To popatrzę raz jeszcze. Spokojna twoja rozczochrana. Zaraz się coś wymyśli.
a więc to przesypujemy do drugiej saszetki.
Co ty kombinujesz? Halo?
I naprawdę zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, bo to jest dla mnie bardzo ważne.
Co tam chowasz?
I no.
Proszę mi to dać.
To ja to przesypię normalnie, tak jak każdy przesypuje takie rzeczy. Pachnie teraz bardziej czekoladowo i tak to wygląda i mieszamy,
Zachowaj spokój.
bo jest potrzebne.
To się
I napiszcie mi w komentarzu, co miałabym posmakować następne. I wtedy zobaczymy, i wtedy zobaczę, czy mogłabym to kupić i zjeść. A więc teraz... A, i tam te maczugi 10 na 10 im daję. Przepraszam, mam czkawkę. Więc no. Znaczy odbija mi się. I tak to wygląda. I <clears throat> kosztujemy. Mega po prostu polecam osobom, które po prostu szukają jakichś słodyczy i nie wiedzą, co kupić. To polecam takie coś, taką fantazję. Bardzo pyszne i daję temu 10 na 10, a więc pa! Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i napiszcie, co ma być następne. A więc pa!